Siemanko, witam was bardzo serdecznie już w 23 odcinku z serii Konto dla widza. Poza odcinkiem, jak możecie zobaczyć na pucharkach, o tutaj, gdzie pokazuję nasz El Primo w tym miejscu, jest troszeczkę więcej pucharów, bo wbiłem dwie 20 rangi na Rozie i na Shelly. I bym chciał na tym odcinku wbić może z 13 rangę na El Primo, może większą, może się udać. I myślę, że gramy. To jest dobra mapa na Shelly i na Bulla, a my Bulla nie mamy. Znaczy, możemy mieć, tylko że ja nie odbieram rzeczy. Jak możecie się domyślać. Idziemy na środeczek sobie. Tutaj do Bulla raczej nie chciałbym iść. Rękę trochę ominę to miejsce. Ejku. O, jakoś przeżyłem to. Niezauważalnie. Ojejku, popsułem. Może uda się Foxa zniszczyć. Bull uciekł. Aaaa! Ale to było na farcie. 160 HP. I dla takich chwil warto subskrybować ten kanał pod spodem. Tam jest taki, jeżeli jest czerwony guziczek, to trzeba kliknąć go, żeby był szary. I jeszcze musi być dzwoneczek, żeby pojawiały wam się powiadomienia. Bo jeszcze dużo osób nie subskrybuje tego kanału. Chyba około 60% nie subskrybuje, patrzyłem ostatnio. Około 60% oglądających nie subskrybuje ten kanał, tak więc polecam zasubskrybować. Zostawcie łapkę w górę. Możecie też napisać w komentarzach, jaką serię byście chcieli jeszcze, bo Brawl Stars mi się już powoli nudzi, cały czas grać w Brawl Stars codziennie. Wrzucać wam odcinki z tej samej gry. Bym chciał wam wrzucić też jakąś inną serię, to napiszcie jakąś grę. Na przykład byłaby na przykład i w poniedziałki, i w piątki, i ta druga seria. A w wtorek, środę, czwartek, sobotę, niedzielę były Brawl Stars.
Zerknijcie też na kanał PatrrrO. I tyle. Po prostu. Musicie zostawić łapeczkę w górę, żeby było więcej materiałów, jak chcecie. Mogę w sumie zrobić też jakąś fajną, nie wiem, mogę zrobić serię Pogromcy mitów w Brawl Stars, jeżeli chcecie, tylko musicie pisać mity, bo od innych youtuberów nie będę zabierał mitów, bo to jest... Ej, co to ma być? Co to ma być? Hehehe, i co? I co? I co? Ojej, czemu oni się teamują? No najgorzej, tak nie może być. Właśnie nie można się teamować, to jest zakazane. Mhm. No super, kurde, super. Wszyscy na siebie. Dobra, trudno się mówi. 0 pucharków, a brakuje nam jednego do 200. Jest najgorzej. No dobra. Zobaczmy, czy tam są skrzyneczki. Jak są, to pójdziemy, a jak nie ma, to weźmiemy sobie tego. O. Czemu to bije skrzynkę ten autoatak? Pyk. Skrzyneczki. Znaczy power cubesy. Nie, na Bulla chyba nie pójdę, bo Bull jest zbyt mocny jak na mnie. Troszeczkę na razie. Troszeczkę uciekam. Bo ja nie chciałbym poginąć tak jak wcześniej. Grałem Rose i Shelly, to trochę poginąłem sporo nawet. To sobie teraz Rose dojedziemy, bo ona nie ma tego amunicji jakby. Nie wiem, jak to się nazywa. Strzałów, o tak. No dobra. Tutaj Bull chce próbować mnie dojechać i udało mu się to. Nie, jak tak może być? To jest niemożliwe. No dobra. Jeszcze w zbiorę klejnotów chyba zagram zaraz, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. No dobra, dobra, dobra. Jaki?
Mamy dwa kubiki. Już widzę, że środek ktoś musiał rozwalić, bo ładny nie może zostać. Czemu? No i zginę teraz. A jednak nie. Dobra, ja sobie tutaj ucieknę. Tutaj jest Nono, nie wiem czemu. On tak dziwnie się nazywa, ale okej, spoko, niech będzie. Nie wnikam w nazwy innych graczy. Ojejku. Ale to jest całkowity przypadek. Farta miała. A tak to ja bym ją zniszczył. Ona farta po prostu miała. Dobrze. No. A, i jedna rzecz. Ja chciałbym wam powiedzieć, że od poniedziałku będzie, w poniedziałki i w piątki będzie jakaś gierka zamiast Brawl Stars. Tylko jeżeli będziecie chcieli ją zmienić, to musicie pisać komentarze, bo ja normalnie nie będę zmieniał gierek, jeżeli nie piszecie komentarzy. Ja nie wiem na jakie w ogóle. Jak nawet komentarzy nawet nie piszecie. Tak więc napiszcie raz na jakiś czas jakikolwiek komentarz, żebym wiedział, że żyjecie. Że nie macie koronawirusa. Ojejku. Ale słabo. Dobra. 5 pucharków i będę miał konto. Odcineczek chyba. No. I napiszcie w komentarzach, czy podobało się wam to, że o 12 są odcinki. Jeżeli chcecie, mogę wrzucać wcześniej albo później. Tylko musicie napisać w komentarzu. Ojejku, najgorzej. Wezmę kilka power cube'ów. Wezmę sobie jeszcze tego o. A, jeżeli nie wiecie, o co chodzi w tej serii, nie znacie zasad, albo jesteście nowi, to sobie zerknijcie do opisu. To jest jakby seria konto dla widzów, że w Brawl Stars sobie wbijamy 10 000 pucharów i później losuję osobę, która wygra to konto. I kilka razy byłem, no No może nie na wszystkich odcinkach, ale na większości albo na kilku odcinkach było. Albo że no to wylosuję osobę. Później poproszę, jak znajdziemy osobę, która będzie wygraną, to poproszę, żeby zgłosiła się na maila, takiego, którego kiedyś tam podam pod koniec tej serii. I tam ma napisać jakby... No dobra, nieważne. Później tam, jak będziemy mieli już 9000 ponad, to wtedy będę mówił o tym. No na razie nie ma co mówić, bez sensu to jest nawet. I bez sensu jest to, że cały czas przegrywam. Nie chce mi się wbijać tej 13 rangi, tak więc ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć i na razie.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.